Siema gnoje, dzisiaj gramy w Brawl Stars. Było trochę długiej nieobecności, były święta, Wigilia, więc nie miałem trochę czasu. Dzisiaj akurat trochę mam, więc nagrywam. Pod ostatnim filmem, z tego co pamiętam, wbiliśmy 17 500 pucharków, a ostatnimi czasy wbiłem sobie 18 tysięcy. Już mam 18 200, więc dobrze to leci. Mam takie postanowienie przednoworoczne, żeby wbić sobie 20 tysięcy. Może się uda. I ostatnio wczoraj dropnąłem sobie Asha. Bardzo się cieszę, bo to jest epicki zadymiarz kolejny. Więc mega dobrze. Dobrze mi się nim gra. Grałem sobie, wbiłem na 15 rangę. I to już jest kolejna 15 ranga. No i 50 zadymiarzy wleciało nareszcie. Więc mega się cieszę. I dzisiaj sobie będziemy po prostu grać. Zobaczymy. Jeszcze kim, nie wiem jeszcze. W ogóle, zobaczcie. Mój kolega Crow ma na Crow Grole 100, nie, 1078 pucharków. I dzięki tej liczbie dostał się do topki Polski na Krole. Zobaczcie. Możecie sobie zobaczyć. Nie wiem, czy on jeszcze jest, ale był wczoraj. O, jest tutaj. Widzicie? To jest jego konto, to jest mój kolega ze szkoły, więc ma tą topkę. Wczoraj była chyba tutaj, on był, ale wiecie, jak ludzie wbijają. No, Sigma i tyle. Wbił do topki Polski. Zajął to miejsce. Top 200. On się mega cieszy, ja też się cieszę, że wbił. Mi zostało trochę, żeby mieć topkę. No tak, 1100 pucharków i będę miał dobrą topkę. Będę się cieszył. No tutaj będę.
No więc będziemy sobie to wbijać oczywiście. A ja dzisiaj sobie będę grał. Wbiję sobie to 18 200, bo brakuje mi trzech pucharków dosłownie. I odbierzemy sobie te punkty. A zagramy sobie, bo tyle samo brakuje do 300 pucharków na Ashu, co i do 18 200, więc gramy sobie Ashem. Nie wiem, czy wygram, czy przegram. Jak przegram, to nic. Dostanę chyba minus 2. Ale raczej wygram, bo mi się nim bardzo dobrze gra. Ulepszyłem go sobie. Tylko że mi się jakiś NPC trafił i nie będzie tak prosto. Ale spróbujemy. Leży. Rzucam. Dobra. Dobra. Zabijemy ją? Może zabijemy. Leży. Dobra. Teraz uciekam. Kurde. Dobra, leży. Mega nim się dobrze gra. Dobra, lecimy na tego bałwana. No i leży. Mega się mi nim dobrze gra. Po prostu to jest chyba mój jeden z najlepszych zadymiarzy. Zobaczcie, na kill po killu robię. Normalnie. Frag po fragu. Czego sobie emotki zablokowałem? No i leży, no. GG. Fajny jest ten taki pasek, który przyspiesza tą postać. No i mamy. Pogram sobie nim jeszcze chwilę. Chciałbym sobie wbić, zobaczę, jaką topkę ma ten zadymiarz. Może by mi się udało go wbić kiedyś. To chyba będzie mój main przyszły. No. Mało trzeba mieć. No to gramy dalej. Spróbujemy wygrać. Ale raczej wygram, bo widzicie, jak mi dobrze idzie nim. On jest mega mocny. Chyba że później będą jakieś spoceńce. To mogę szybciej przygrywać, ale raczej nie.
Dobra. Dawaj. No nie. Kurde, no. Nie zdążyłem. Dobra, spróbujmy. Jest! Co jest? To jest mega prosty zadymiarz. Leży. Masz szczury. Kurde, bo ja zaraz. Nie. Zostawcie mnie. Dobra. On tu mi wleci ultem pewnie, bo ma ten gadżet. No. Dla nich już jest GG. Chyba. No, już jest GG. Dobra, ale mamy drugie miejsce przynajmniej. To nie jest na minus. Spróbuję sobie teraz jeszcze. Dobra, ostatnia rundka i mamy brąz 1 na nim. I chyba monety, nie wiem, zapomniałem już. Monety chyba dostanę. Przypominam o subskrypcji. Oczywiście ja nie mówię, że musicie dać. Jak chcecie, to sobie dajcie, jak nie, to nie. Nie zmuszam do tego. Ale was nic to nie kosztuje, a mnie motywuje do dalszego nagrywania. Już mało zostało i będziemy mogli live robić w końcu z Brawla. Więc to też na plus. Kurde, co jest? Nie. Nie, dobra, nie. Może zabiję. Kurde, no. Ale mamy to, dobra. Nie? Aha. Mamy coś tutaj. O, Star Drop. Zobaczymy, czy szczęście mi dzisiaj dopisze. Otwieram nosem. Kurde, no. Ale monety, dobra. O, Crow jest. To może z nim zagramy.
O, dobra. Zagramy sobie z gościem. No. Łapka wlatuje, Sigma. Zagra nim? Nie, nie zagra, kurde. Dawaj. On ma Feniks Kruka. Zagrał nim? Co jest? On się nie boi życia. Ja bym się bał, ale on się nie boi. Dobra. Ostatnia runda. A nie, on nim nie zagrał, dobra. Myślałem, że zagrał. Ostatnia runda i lecę. Wrzucę odcinek, chciałbym tak zrobić, o godzinie 00:00 31 grudnia. Spróbuję tak. Będzie odcinek sylwestrowy. Fajnie by było, jak był live sylwestrowy. Ale niestety nie mogę prowadzić. Więc tylko za waszą pomocą będę mógł. Więc bardzo zachęcam. A jak chcecie live'y, to dawajcie te subskrypcje, bo to będzie szybciej. Trochę dupna sytuacja. Ale dobra. O, tu Mundiala się wychyla. Kurde. Nie wiem, że to wygramy. Dobra, kampa. Leży. 10 tysięcy HP. Dobra. Leży chyba. Ktoś go tam mocno obił. Chyba to ta Colette go tak ubiła. Chciałbym to wygrać, to bym miał brąz 1. Muszę dzisiaj to wbić. Przecież to jeden punkt mi został. Dobra, strefa się zbliżyła. Kurde, no. Będzie plus jeden? Nie. Nie wiem. Niech zagra. Aha, wyszedł, dobra. No to sami to zrobimy.
Jak widzicie, szybko mi pucharki idą do wbijania. Szybko, nie wiem, dlaczego tak szybko idzie. Chyba po prostu dużo się dostaje, nie wiem. Albo ja się zrobiłem lepszy w Brawla. Ale to też chyba przez to, że te 15 rangi wbijałem, to mi tak się wzniosło. Kurde. No jak? Dobra, gramy solo. Bo solo też bardzo dobrze idzie. Ten zadymiarz. Ogólnie to pod ostatnim odcinkiem z Minecrafta nagrałem pierwszy odcinek z serii One Block i miałem wysłać kolejny, tylko że nagranie się jakby trochę źle zrobiło i nie wysłałem tego. Dlatego będę musiał wam opowiedzieć, co się stało, bo grałem akurat z moim kolegą. W ogóle piszcie w komentarzach, czy mam tu serię prowadzić, bo jak nie, no to ja mogę usunąć te filmy już. Czy wam się podoba ta seria z One Block? I czy mnie dobrze słychać na laptopie? Bo też nie wiem. Ale to jest proste. Dobra, rzucam moje szczury.
Dzieci, zbierajcie się, zaraz wychodzimy.
Kurde. Dobra, mamy chyba brąz. Jeden. Tak. I star drop. Dobra, klasycznie otwieram, nie ma nic. Otwieram. 750 monet. Dziękuję. Mam już 1500 praktycznie. No więc to by było na tyle. Opowiedziałem wam, co się stało pod moją nieobecnością na YouTubie. Tutaj polecam też zasubskrybować kanał mojego kolegi, który właśnie wbił tą topkę. Link macie w opisie. To jest właśnie on. Gdzie on jest? Nie ma? I czy on się zawyżył, czy zaniżył? Zaniżył się. Ale to jest jego konto. Ja właśnie macie link w opisie do jego kanału. Dawajcie mu suby, jeśli chcecie, mi też. Dawajcie, jeśli chcecie. To by było na tyle. Siema.